W dzisiejszym odcinku będę konstruował swojego burgera w lokalu Meat and Fit Slow Food w Białymstoku. Zapraszam do oglądania. W skład tego burgera wchodzi jalapeno, kotlet wołowy, boczek, prażona cebuleczka oraz krążki cebulowe. No i wiadomo, sosik. I ogólnie do tego burgera była bułka brioche. Chcę wspomnieć, że ogólnie to mięso do burgerów u nich w lokalu jest sezonowane, to po pierwsze. No i przechodząc do meritum, jestem zadowolony, że takie coś powstało. Zajebiście to ogólnie wygląda. I co? Mięso soczyste, wysmażone na sto, stopniu medium rare. Sorry, na medium było, tak na medium. I dodatki, ten sos barbecue bardzo dobry. Bu- bułeczka taka maślana, taka no chyba najlepsza ogólnie do burgerów. I ten, ten dodatek taki nietypowy, czyli ym, krążki cebulowe do burgerów. Rzadko się spotyka ogólnie w burgerach krążki cebulowe i prażoną cebulkę, no ale pomyślałem, że zrobię takiego nietypowego burgerka. No i naprawdę fajnie wyszło. Pozdrawiam z tej strony grupę meczową, którą spotkałem niektórych członków w Pruszkowie, mojego przyjaciela Posego, Przemopasjonata, który uwielbia ze mną jeździć do spa. Ja też uwielbiam z nim jeździć, bo naprawdę rzadko jeżdżę ogólnie, no ale jak on lubi, no to przy okazji pojedziemy wspólnie. Posego zbierzemy albo innych naszych znajomych, Dawida, który to montuje, <laughs> Damianka, lubelskich kebabowców, no i innych niewymienionych, o których zapomniałem. Zadam wam takie pytanie. Czy chcielibyście, żeby ten burger nietypowy Fornala został wprowadzony do menu? Jeśli chcecie, to piszcie w komentarzu, chcemy burgera Fornala w menu. I wtedy myślę, że po jakimś czasie pojawi się on w menu i, i zakosztujecie tego wspaniałego, nietypowego burgerka Fornala. Życzę wam miłej niedzieli. Widzicie, słońce świeci. Można iść, grilla robić i pić dobre whisky. Pozdrawiam was z tej strony, cześć.